Dzień dobry, witam serdecznie, jestem Pankus, to jest Far Cry trzy. Jesteśmy po małej zasadzce, można by powiedzieć, i to ja ją zrobiłem. I to ja ją wyegzekwowałem perfekcyjnie. <laughs> Przez meduzę ja... Obiecuję, to był ostatni raz. I no i co? I wracamy do Amanaki, bo tam się coś dzieje. Denis dzwonił, że kurde, coś tam się złego wydarzyło. Być może trzeba będzie obronić wioskę, ale wiadomo, są priorytety, prawda? Ciała się same nie przeszukają. Strasznie dużo tu jeszcze tych skrzyneczek gdzieś leży. O, tu jest jedna na przykład. <laughs> Dobra, ale do Amanaki to ja się mogę przefast travelować. Mam nadzieję, że będzie mi to umożliwione. Pyk, pyk. Pyk, pyk. No już nie będziemy przesadzać i jeździć specjalnie wszędzie. Można się przefast travelować, to się przefast travelujmy. Ale to tam ziomuś, no rzeczywiście opustoszało tutaj trochę. Co się dzieje? Co złego? To nie ja.
What's happened?
Vaas prepares to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now.
My friends are in trouble too.
What did the message say?
They've been taken to somewhere called P C. Vaas is gonna ransom them and then sell them anyway.
Oh, this is good then. You have time.
Jason, please, fight for us. The Rakyat will be murdered. If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vaas. It'll be easier to kill.
I'll do it.
Ah. I knew we could count on you. The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle. Shut off the alarm first, okay? If it is triggered, they will secure the weapon shed.
Kurde, potrzebuję łuku ASAP.
Steal the explosives, then destroy the weapons. You got that?
Okay.
Good luck.
Good luck? <laughs> Zabawa w psucie, co? E, idź do obozu drwali. Jak to wygląda na mapie? Proszę mi powiedzieć. E, obóz drwali jest tam na południu. Bieżący cel. Ja bym sobie skoczył... Czekajcie, czy ja mam jakąkolwiek informację, kiedy mniej więcej zostanie odblokowany... Kiedy zostanie odblokowana jaka broń? Bo to by mi bardzo pomogło, ale chyba nie, nie było takiej informacji. E, specjalne łuk refleksy, refleksyjny. Refleksyjny. E, można stosować strzały wybuchające, podpalające, kup, pitu pitu, albo go kupię po prostu, no już nie będę aż tak kombinował, żeby Żeby go zdobyć, ale na razie poczekamy. Ja jestem z Wielkopolski, ja nie lubię wydawać pieniędzy. <laughs> I dzisiaj nie, nie rzucimy się w wir. Mogę sobie ustawić ten? O. Nie rzucimy się dzisiaj w wir tego mm, kolejnych zadań, tylko może sobie troszeczkę właśnie pobocznych rzeczy zrobimy. Ogarniemy sobie maszt radiowy. Jak sobie ogarniemy maszt, zobaczymy, co tam będzie w okolicy do zrobienia. Jakiś obóz by się przydało zrobić też w końcu. A właśnie, a propos, ten obóz drwali, czy to jest taki ten normalny obóz obóz, czy... Nie, to jest ta próba. Nie, to nie jest. To nie jest to samo. No to też by się przydało wyczyścić, ale właśnie chcę mieć coś do dystansowego działania po cichu. Bo pistolet z tłumikiem już mam, fakt. Dobra, w lewo chyba będzie najlepiej. Pistolet z tłumikiem już mam, no i ostatnio nawet nieźle się sprawdził. Ale no potrzebuję czegoś zdecydowanie do działania z dystansu. A czymś takim będzie łuk z celownikiem na pewno, więc... A, bo to już nie mam mapy i, i, i ten. I to by było na tyle z planowania trasy, więc po prostu muszę jechać w miarę przed siebie i, i nie umrzeć. To jest mój cel na teraz. U, wysoko ten maszcik tam. Ale zobaczymy. No z tego co pamiętam, łuk odblokowuje się chyba dość szybko, albo po prostu ja jak grałem, to po prostu rzeczywiście go kupiłem. No dobra, no średnio to jest terenowy samochód, ale nikt tego nie sprawdza na szczęście. Więc no to jest dobre pytanie. Dobra, wystarczy. <laughs> To nie jest terenowy samochód. Nikt tego nie sprawdza, ale życie weryfikuje. Więc nie wiem, czy zdecydowałem się kupić jednak ten łuk, czy... Wejdziemy tu? Nie, wejdziemy tu, bo nie rośnie tutaj trawa. To chyba była właśnie... Pamiętam, że w jakimś tytule było tak, że można było chodzić po nierównościach i wzniesieniach, o ile rosła tam trawa. Dopóki rosła trawa, dało się wejść, w przeciwnym wypadku właśnie się zjeżdżało. I Far Cry chyba był tym tytułem. No i kurna, bieganko naokoło bez sensu. Ja mogę sprintować trochę szybciej? Mam nadzieję, że jest umiejka do sprintowania szybszego. Kurde, tu też nie wejdę. O, widzicie? Nie ma trawy i zjeżdżam. Dobra, no tu już raczej dam radę, nie? Normalnie drogą jak człowiek. A raczej powinno się udać. No autem byłoby pewnie lepiej, no ale się zawiesiło i... I co ja wam na to poradzę? Dobra, jesteśmy. Przeciwników brak. Bardzo dobrze. Mam samochód, jakbym chciał odjechać. No i... A, dobra, nie ma tak łatwo. Wejście jest tam. Składeczki.
Każda wieża jednak mimo wszystko troszeczkę się różni od, od innych. Zawsze to jakoś inaczej tutaj trzeba wykombinować z wejściem. Jednak zdecydowanie wolałbym grać na padzie i trochę wolniej podchodzić do krawędzi, no ale myślę, że już się na tyle przyzwyczaiłem do myszki i klawiatury, że nie będziemy zmieniać raczej. Jak bardzo lubię powolne chodzenie i rozglądanie się, tak Far Cry jednak nie wydaje mi się tytułem, który jakoś by to szczególnie wymuszał, albo gdzie gra by traciła, gdybym tak nie robił. Chociaż moja pierwsza rozgrywka w Far Cry'a była na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. No i dobra. Punkty zainteresowania, ale bardziej mnie interesuje, co nam się odblokowało. Pytanie, czy ja dostanę informację, co się, co się odblokowało, czy nie. Czy tylko info, że o, nowe bronie. Aktywowano maszt radiowy. pięćset expa. Punkty umiejętności, zaraz sobie rozdamy, a jakieś więcej informacji? No, trzy z osiemnastu, o kurde, dużo ich trochę. I <laughs> no i pięknie. No i zajebiście. O kurde! Karabin snajperski, ale nie, no wolę, wolę łuk chyba zdecydowanie. Dobra, gdzie my tu jesteśmy i co tu się dzieje gdzieś? Kurde, i od razu by był do zrobienia ten pierwszy. To nie, to zrobimy inaczej, że przeniesiemy się... Kolibka, no. Nie, no chyba Amanaki i zrobimy sobie ten posterunek, budynek pomocy drogowej. Z łukiem w ekwipunku. To myślę, że mogę już porzucić pistolet z tłumikiem w takim razie, a strzelba niech sobie jeszcze będzie. Dobra. Yy, no to tak. Specjalne. Łuk refleksyjny. Mamy celownik z czerwoną kropką i celownik wyborowy. Tu mam celność, tu mam zasięg. Wydaje mi się, że czerwona kropka chyba była lepsza. Coś tak mi się kojarzy, że ten wyborowy był chyba taki trochę dziki. Dobra, bierzemy Red Dota. Najwyżej. Jakieś malowanie ciekawe. Jungle. U, ładny. Uuu, ładny. Dawaj, plemienny. Dobra. Użyj zamiast tłumiku, tłumika. I zobaczymy sobie jeszcze ten karabin snajperski. To jest ten. A, i braku sprzętu, czyli po prostu karabin snajperski.
Chyba nie. Coś do sprzedania? No, jakieś tam żetony są, dobra. Okej, i mam, wybaczcie to przeskakiwanie <laughs> po menusach, i mam jeszcze jakąś... O, mam dwa punkty umiejętności, no kurde. No dobra, to co byśmy, co my tutaj mamy? Ukrywaj szybko ciała. Mogę zobaczyć, jak to wygląda? Chyba nie. Yy, dobra, zwiększa celność przy strzałach niemierzonych, aby szybko przeładować, ustabilizować celownik. O, to się do łuku, myślę, może przydać, na pewno. O, właśnie, zastanawiałem się, jak się rzuca granaty. Dobra, już wiem. <laughs> I co? Może lepsze leczonko? Albo ukrywanie ciał? A weźmy sobie ukrywanie ciał. I jak to działa niby? Aha, że przez chwilę go jeszcze ciągnę i gdzieś go mogę... No dobra, okej. Niech będzie. No to idziemy przetestować mój łuk, moi drodzy. Łuk i raczej, raczej na północ. Mam tu jakiś radar? Mam radar. Więc robimy sobie pierwszy obóz niefabularny, moi drodzy. Może będę tak sobie jakoś próbował właśnie zrównoważyć te, to playthrough, że raz będziemy robić coś głównego, raz będziemy robić... Działa ten shift? Nie działa chyba. No, dobra. <laughs> Czyli to nie jest luneta. No w sumie łatwo można było się domyślić, nie? Dobra, tam jest samochód? Czy to jest zepsuty samochód? Czy co to jest? Mówię o tym czerwonym oczywiście, nie o kładzie. Łatwo mnie wrzuci w misję, których chyba nie chce robić, mi się wydaje. Dobra, chyba zdążymy? Zdążymy. Prawdopodobnie ostatnie, co zrobimy, ale... Ale raczej zdążymy. Dobrą drogę obrałem? Dobrą, dobra, czyli jedziemy główną, później zjedziemy na mniej główną i wracamy na główną. Dobra. To, to są moje oznaczenia dróg, ok? Proszę się nie czepiać. Jest główna, mniej główna i nie główna. Au. Teraz jedziemy główną, zaraz, o, tutaj jest taki zakrętas, z zakrętasa zjeżdżamy w mniej główną. Bardzo ładnie. Cyk, pyk, myk i wjeżdżamy na główną i skręcamy, i skręcamy w lewo i mamy posterunek. Dobra.
Jak to tu wygląda, z której strony można ewentualnie zrobić podejście? No najlepiej to by było wleźć tam na górę i ich sobie pooznaczać, a potem tu zejść i zrobić, zrobić resztę roboty. Ale czy ja tu teraz jakoś szybko wejdę? No właśnie chyba nie. Więc myślę, że porzucimy ten plan, żeby nie marnować czasu. No najwyżej, no będzie głośno, to będzie głośno, trudno. Też tu jest taki jakiś high ground. Dobra, dam radę tu wejść chyba. Dobra, ja może zacznę się, zacznę się już podskradywać trochę. To jest chyba też rodzaj przeciwnika, który jest snajperem i on może być upierdliwy, ale czy już tak na dzień dobry ich dostanę? Nie wiem. Tak.
Better keep this shithole.
Odpowiedź brzmi tak. Dobra, samochód słyszę. Aha, wyjeżdżał. Dobra, no to spoko. Dobra, no to jest snajper, rzeczywiście.
Ah, shit.
Snajpera... Ty, ja nie mam strzał, dobrze widzę? Eee... Wykonywanie przedmiotów. Coach... Ja nie mam strzał. <laughs> Ja nie mam amunicji do tego łuku, nie mam strzał. Ej, nie, ale jakąś... Zaraz, mogę jakoś... Jak przerwać strzał? Halo. Jak przerwać strzał? Eee, escape? Nie. No i poszła. I to była moja ostatnia strzała.
It burns like a mother when I piss. Should have used the rubber.
Nie, dobra, mam jedną. Aha, dobra, mam jedną i załadowaną, okej. No dobra. <laughs> To będzie bez sensu. Podejście.
I'm getting the shakes already.
Ale nie mam innego.
Gonna need another hit soon.
<laughs> Wybaczcie. <laughs> No myślałem, że jak kupię, to od razu będę w pełni yy, ten, wyposażony. Ale dobra, nie ma też ich zbyt wielu, więc uwaga, próbujemy. Bierzemy ten łuk, chyba że będę po prostu, wiecie, strzelał i biegł odzyskiwać strzałę.
Fuck is that smell? You are what?
Pyk.
Ah, I'm coming for you!
Aha, no to trochę nie wyszło.
I'm moving!
Jeśli chodzi o działanie po cichu, ale nie jestem wykryty. To jest na plus na pewno. Niestety, no nie mam więcej strzału. <laughs> Dobra, no on może widział jego śmierć albo coś, nie wiem.
Nothing! Are you kidding me? Where'd you go?
No dobra, no nie wyszło tak jak chciałem.
Get a grip. You're just looking.
Ale ani nie zostałem wykryty, ani nikt nie włączył alarmu. A nikt nie włączy alarmu raczej dopóki nie zostanę wykryty.
We lost him! Stop looking!
Chyba tak to działa.
You keep hiding! I'll find you!
Samochód, niedobrze, ale jedzie gdzieś tam, dobra.
Place is getting a little too crazy, even for me.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. O, tam jest jeszcze jeden nieoznaczony przeze mnie. O właśnie. I jeden tam. No dobra, no to mamy ich tu trzech. Jeśli udałoby mi się jakoś... Jakoś... Samochód? A, gdzieś tam jeździ. Wejść na górę i zebrać strzałę. Nie wiem, czy to jest możliwe. Fuck! No dobra, trudno. Ale będzie bez alarmu. <laughs> Nie udało się bez wykrycia, ale udało się bez alarmu. Kurde, myślałem, że czmychnę, no. Myślałem, że mi się uda ten... Że uda mi się tam czmychnąć po prostu i chłop mnie nie zdąży zauważyć. Widziałem, że mnie zauważa, żeby nie było, ale myślałem, że cię odejdę na tyle daleko, że mu się e, od, odwidzi i...
We will not give up this outpost without a fight.
I jakoś to, jakoś to wyjdzie. Ale dobra, no nie, nie było tak źle. Dobra, no to teraz tak, z ciekawości, czy mój plan by wyszedł? Jakbym wlazł tutaj... No wyszedłby. Mógłbym ich tą jedną strzałą tutaj... <laughs> Mógłbym ich tą jedną strzałą próbować nękać. No ale dobra, nie, nie wyszło. Wejdźmy do środka, dokupmy sobie
To continue on the path of a warrior, you should take a look at the jobs on the bulletin.
strzały. Dobra, co my tu mamy? Apteczka. Karta pamięci, nie wiem po co. Tutaj coś, pstryk, myk. Dobra. Yy, tak, najpierw szybka sprzedaż jeszcze i amunicja, uzupełnij zapasy, rabat dwadzieścia procent. Yy, strzały dziesięć na dziesięć. Dziękuję.
Come on, do this.
O Jezus. Dobra, jak tam z czasem siedemnaście minut. Może spróbujemy sobie zrobić polowanie na ten, na dziada. Pirat przejął gospodarstwo, hoduje narkołyki, zabij go nożem zgodnie z tradycją. A, dobra, pewnie będzie więcej expa, jeśli faktycznie zabije go nożem, co? Poszukiwany martwy, dotrzyj do miejsca. Gdzie jest miejsce? Miejsce jest tam, dobra. Dajcie chłopaki samochód. Poszukiwany martwy. Szukaj na mapie, odszukaj największych wrogów plemienia Rakiat, zabij ich nożem, jak nakazuje tradycja, korzystając z techniki eliminacji, zwiększy liczbę otrzymanych punktów doświadczenia. Dobra, i gdzie chcemy się udać? No, tak jak przyjechaliśmy w sumie. Czyli główną drogą, teraz zjeżdżamy na mniej główną i zaraz jesteśmy na miejscu.
W sumie możecie dać znać, jeśli chodzi o takie rzeczy poboczne, typu właśnie obozy, maszty, te zlecenia zabójstw, tak to sobie nazwijmy. Możecie dać znać, czy one mają być na odcinkach, czy raczej pobocznie, czy część na odcinkach, część pobocznie, czy, czy, czy co, czy jak. Jakbyście to widzieli. Dobra, to jest mój cel. Właśnie, miałem pytać, czy jest sam. Niestety nie jest. Ale idziemy. Oznaczanie wrogów. No już umiem oznaczać, no. Może ich być tu więcej, ale... Kurde, strasznie powoli się poruszam na tych kuckach. Jest chyba umiejka do chodzenia szybciej, a przynajmniej była w którymś z następnych Far Cry'ów na pewno. Znaczy w którymś następnym. Grałem tylko w czwórkę, jeśli chodzi o następne Far Cry'e i tam była. Ale mogło mi się też z Dying Lightem pomylić na przykład. Oj, tu ktoś jest? Tak.
Sweating like a pig here.
Są tu ludzie. No, ten, ten łuk mnie troszeczkę zawiódł, powiem wam szczerze, bo... Ale dobra, no wydaje mi się, że po prostu tamten typo widział, że zabijam jego kolegę i... I o to chodziło, a nie o to, że byłem usłyszany czy coś. U, tam jest jeszcze jeden. Że on mnie nie zauważył? To dziwne. Ty, ale to nie do mnie chyba, nie? No nie. Oni nie strzelają do mnie. <laughs> Dobra, bo myślałem, że zostałem zauważony bez żadnego znacznika. Ale nie. Po prostu ktoś ich tutaj nęka. Kurde, no uciekł mi. Ale mamy tego. I tego, jak tu zajść najlepiej teraz. Ej, mam zabójstwo z góry chyba, nie? Dam radę? Kurde, jak go tu zajść, bo chcę go nożem, no. Dobra, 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 dobra. Jest! <laughs> Dzięki, chłopaki. Wasza pomoc była nieoceniona, naprawdę. Dobra, no dawaj, przeszukaj go, bo to jest ważny pan, miał coś ciekawego? Stówkę, no i ładnie.
Dobra, resztę gdzieś tu pomordowałem? To jest? Aha, sami się ze sobą zderzyliście, dobra, myślałem, że... E, dobra, tu nic nie ugram. Okej, dobra, załatwiony. <laughs> Punkt umiejętności. <laughs> Wspaniale. Mm, dobra, czyli to było bez sensu, okej. Co tu dalej mamy? Co byśmy chcieli? Eee, mam wykupione. Prze-, przeładować broń w biegu. To może być dobre. Co jest dalej? Przeładuj szybciej. Mierz szybciej. Przeładować broń w bie... Aha, tutaj. Przeładuj karabin szturmowy, snajperski lub L K M dwadzieścia pięć procent szybciej. No dobra, też fajne rzeczy w zasadzie. Tu jest co dalej. Aby szybko przeładować dowolny pistolet w czasie celowania, zwiększona celność przy strzałach niemierzonych oddawanych z karabinów szturmowych, snajperskich. Nie, w to bym nie szedł w ogóle. Strzały niemierzone średnio mnie interesują. E, ukradnij pistolet przeciwnika, wykorzystaj go, by wysłać na tamten świat wrogów znajdujących się w pobliżu. O kurde, dobre kombo. E, dobra, weźmy sobie lepsze leczonko. No i dobra, jak tam z czasem? No dosłownie jakieś resztki czasu nam zostały, ale to myślę, że możemy faktycznie spróbować się kopsnąć tutaj. E, może tak, może zrobimy sobie ten maszt, żeby widzieć, co się dzieje dookoła. I pojedziemy sobie do tego obozu, chociaż jak jadę od tej strony, to podejrzewam, że... A, okej, nie muszę uzupełniać. Jak jadę od tej strony, to podejrzewam, że szybciej jednak natrafię na obóz, ale to nic. To i tak jest główny cel, więc jak z-, z-, najpierw zrobię obóz, a potem... Dobra, dojedźmy do głównej. I teraz tak. W prawo. W prawo. I jakoś tak, dobra. <laughs> Dwa razy w prawo i przez most. Tam będzie najprościej dotrzeć. Bez większych problemów. Mam nadzieję, że nic po drodze złego nie napotkam, chociaż te tereny już tutaj są czystsze, więc piratów nie powinniśmy napotykać. Zresztą już widać, że jest więcej naszych w okolicy. Jeszcze jak wyczyścimy ten drugi obóz, który tam sobie czyha, to już w ogóle będzie pięknie. Dobra, tu ciśniemy przez most. O! No właśnie. Co, kaplica? Nie wyjadę? Ani wyjadę... O Jezus. No dobra. <laughs> Daleko to? No teoretycznie. Prawie zaraz za mostem, więc... O cholera. No z tygrysem to ja chyba nie chcę się pojedynkować. <laughs> Przeżył ktoś? Ło, wpadli do wody. Ale jazda. Ale ich rozpikałem tutaj pięknie. Dobra, gdzie ten tygrys? Bo on mi jednak spędzi sen z powiek. Okej, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że strzelba będzie ciut skuteczniejsza. Czy on mnie zagryzł tak na amen? Okej, nie miałem ani chwili po prostu na reakcję. Zajebiście. Dobra, to wiecie co? Nie chce mi się tam... <laughs> Nie chce mi się tam wracać już. Muszę okno zasłonić, bo widzę, że mnie bardzo brzydko oświetla. E, nie chcę mi się tam już wracać, więc ten odcinek po prostu zrobimy sobie krótszy. Mam nadzieję, że się nie gniewacie, ale no czasami tak trzeba. Także na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Hejpa.